Do słuchania zaprasza sieć niezwykłych sal zabaw dla dzieci. Jupipark w w w kropka jupi park kropka p l. Trzy panny z jeziora. Niedaleko centrum pięknej doliny Oberkappel, gdzie ścieżka do jeziora Mummelsee prowadzi w górę, leży kilka rozsianych domów, które tworzą okolice jeziora Seebach. Jak w wielu częściach Niemiec, także tutaj panował zwyczaj, że w długie zimowe wieczory dziewczęta gromadziły się podczas tkania na przemian w jednym z domów, aby uprzyjemnić sobie czas poprzez śpiew i ploteczki. Godzina przędzy, tak nazywano ten zwyczaj. Również młodzi kawalerowie z okolicy mieli w zwyczaju pojawiać się wówczas. Wiele lat temu godzina tkania odbywała się pewnego wieczoru u bogatego pana, gdy nagle drzwi się otworzyły cicho i weszły trzy biało odziane panny wyjątkowej urody, każda z kołem do tkania przędzy w dłoni. Jedna z nich zapytała skromnym, słodkim głosem, czy jako spokojne sąsiadki mogą przyłączyć się do tkania? Po chwili, ale nie bez dziwnego wrażenia, zaproszono nieznane sąsiadki. Przystawiono dla nich krzesła i już wkrótce przędły wraz z pozostałymi. Przez tę niespodziewaną wizytę oczywiście spokojny nastrój wiejskiego grona został odrobinę zaburzony, a wszyscy czuli pewien dyskomfort. Lecz gdy panny rozpoczęły z nimi przyjazną rozmowę i ufnie rozglądały się swoimi jasnymi, błękitnymi oczami, stopniowo dziwne wrażenie się rozmyło i wkrótce powróciła poprzednia wesołość i niewinna radość wśród prząśniczek. Odtąd trzech nieznajomych nie zabrakło na żadnej godzinie przędzy. Jak tylko zbliżał się wieczór, pojawiały się i towarzysko plotkowały z innymi, ale gdy tylko zegar wybijał godzinę jedenastą, znikały. Nie pomagały żadne prośby ani namowy, aby panny pozostały dłużej. Nic nie mogło ich przekonać, aby zostały dłużej niż do godziny jedenastej. Nikt nie wiedział, skąd się wzięły, ani dokąd poszły. Ale szeptano sobie na ucho, że to panienki z jeziora Mummelsee. I wkrótce były one nazywane nie inaczej niż siostry koniczynki z jeziora. Odkąd miały w zwyczaju odwiedzać dolinę podczas godziny przędzy, dziewczęta i chłopcy chętnie brali udział w tych spotkaniach. Siostry potrafiły recytować wiele wdzięcznych piosenek i prząśniczki ze wsi wracały z większą ilością przędzy niż kiedykolwiek wcześniej. Chociaż nici nie dało się porównać z delikatnością i blaskiem nici nieznajomych sióstr. Jednak najbardziej zapalczywi w wychwalaniu pięknych trzech sióstr byli młodzi chłopcy, co doprowadzało do niezadowolenia i kłótni z dziewczętami z doliny. Te nie były jednak złe na panny z jeziora, ponieważ ich zachowanie jak zawsze mieściło się w granicach dobrego wychowania oraz skromności i nigdy nie zachęcały chłopców.
Przede wszystkim synowi bogatego Elfrida podobały się syreny, a w jednej z nich zadłużył się bez opamiętania. Dlatego też to on najbardziej denerwował się tym, że wszystkie trzy wyruszały w drogę powrotną wczesnym wieczorem. I wpadł na pomysł, aby pewnego wieczora cofnąć drewniany zegar ścienny o jedną godzinę. Jak pomyślał, tak też zrobił. Na żartach i śmiechu również tym razem upłynął czas, ale w końcu wybiła jedenasta zamiast północy. Młode kobiety zebrały swoje koła do przędzy, jak zwykle oddaliły się. Następnego dnia rano drwale poszli nad jezioro Mummelsee, gdzie dobiegły ich z głębi jeziora dziwne jęki i stękania. Młody Elfried tej nocy poważnie zachorował i w trzy dni później zmarł. Trzy siostry już nigdy więcej nie pojawiły się w dolinie.